Hej, witajcie, czyli co? W marcu nie było żadnego filmu. Owszem, coś tam się działo w Overwatch, ale tak naprawdę nic, co byłoby warte nagrania filmu. Ja po prostu teraz czekam na coś rzeczywiście istotnego. I takie coś najprawdopodobniej właśnie się pojawiło. Otóż, moi drodzy, wczoraj mieliśmy Prima Aprilis. Blizzard od lat w swoich grach czy na social mediach publikuje różnego rodzaju śmieszki. W zeszłym roku w Overwatch zawitały sztuczne oczka, a wczoraj dali coś, co sprawiło, iż miałem w grze bardzo dużo zabawy. A zatem na początku moim oczom ujawniły się patchnoty do eksperymentów. Wiedziałem, że to prima aprilisowa aktualizacja, dlatego spodziewałem się zwariowanych żarcików ze strony Blizzarda. Jednak okazało się, że te zmiany rzeczywiście wprowadzili do eksperymentów i dosłownie każdy bohater został w jakiś sposób zmodyfikowany. Niektórzy tak, że ich gameplay jest bardzo inny. Teraz tak, dlaczego robię film o czymś, co jest tylko żartem? Potrwa jedynie przez kilka dni, a następnie nie ujrzy światła dziennego. Otóż rzecz w tym, że wiele ze zmian nie wyglądają jak żart, tylko jak sensowna modyfikacja, która rzeczywiście mogłaby się pojawić w grze. Ale nie w Overwatch, tylko w Overwatch 2. Są takie buffy, które totalnie wyglądają po prostu jak talenty z drzewek, które ujrzeliśmy na niedawnym Blizzconline. Ja to widzę tak, Blizzard nie poświęcił tyle czasu dla jakiegoś żarcika, tylko dali to jako teaser tego, co prędzej czy później może pojawić się w grze. Dlatego uważam to za coś ważnego, o czym warto nagrać film, więc przejdźmy już do szybkiego przedstawienia każdej zmiany. Zaczynamy. Ana. Przyznanie nano wzmocnienia sojusznikowi daje też nano wzmocnienie samej Anie. Ash. Obrzyn zadaje o 50% więcej obrażeń. Pociski mogą zadać obrażenia krytyczne. Rozrzut zmniejszony o 50% i wrogowie nie są odpychani. Baptiste. Bezpośrednie trafienie biotycznym pociskiem leczy o 33% mocniej. Pole nieśmiertelności zamiast chronić przed śmiercią zapewnia 50% redukcję obrażeń, a czas odnowienia zostaje skrócony o 10 sekund. Bastion. Model postaci zmniejszony o 15%. Broń w trybie zwiadu nie posiada rozrzutu. Brigitte. Trafienie wroga trzaśnięciem resetuje czas odnowienia rąbnięcia tarczą. D.Va. Przywołanie mecha zadaje 600 obrażeń wrogom, na których ten mech spadnie, a przywołanie mecha naładujemy o 30% szybciej. Doomfist. Rakietowy cios może również działać w pionie. Echo. Czas trwania duplikacji zostaje podwojony.
Genji. Zdobycie eliminacji resetuje czas odnowienia odbicia. Hanzo. Strzały burzowe rykoszetują od powierzchni. Scatter Arrow powraca. Złomiarz. Może on mieć rozstawione 3 potrzaski naraz, a czas odnowienia potrzasku jest skrócony z 10 sekund do 7. Lucio. Potencjometr zwiększa siłę odepchnięcia fali dźwiękowej. McCree. Trafienie w głowę podstawowym atakiem nie zużywa amunicji, a przycelowanie generuje więcej biegaczy pustynnych. Dobra, to już jest totalnie dla żartu. Mei. Bohaterka zostaje przeniesiona do kategorii tanków. Model postaci zwiększony o 15%. Maksymalne zdrowie zwiększone z 250 do 400. Łaska. Można użyć anioła stróża na przeciwnikach. Moira. Zasięg ataku biotycznego chwytu skrócony o 5 metrów, ale obrażenia zwiększone o 50%. Natomiast czas odnowienia kuli biotycznej zostaje skrócony o 1 sekundę za każde 100 zdrowia przywrócone leczącym biotycznym chwytem. Orisa. Prędkość ruchu zwiększona o 40%. Pharah. Czas odnowienia przytłaczającego strzału skrócony z 9 sekund do 6. Zaś Pharah może się poruszać w trakcie używania salwy. Żniwiarz. Animacja kroku w cień szybsza o pół sekundy. Żniwiarz podczas postaci upiora może się wznosić w powietrze. Reinhardt. Sterowność w trakcie szarży zwiększona trzykrotnie. Wieprzu. Trafienie wroga hakiem na łańcuchu skraca czas odnowienia o połowę. Sigma. Bohater może dowolnie latać. Zupełnie usuwana jest eksperymentalna bariera. Czas odnowienia chwytu kinetycznego skrócony z 12 sekund do 8. Żołnierz 76. Używanie sprintu przywraca amunicję w tempie 6 na sekundę, a wizjer taktyczny celuje w głowę. Sombra. Bohaterka w trakcie ukrycia porusza się o 75% szybciej zamiast o 50%. Animacja wejścia i wyjścia z ukrycia jest znacznie krótsza. Otrzymanie obrażeń w trakcie niewidzialności nie przerywa umiejętności, lecz ujawnia Sombrę i ją spowalnia. Symmetra. Zasięg podstawowego ataku zwiększony o 4 metry. Torbjorn. Gdy aktywne jest dopancerzenie, młot kowalski zadaje 3 razy więcej obrażeń, a wykończenie wroga, gdy aktywne jest dopancerzenie, wydłuża czas trwania tej zdolności o 2 sekundy. Smuga. Powrót przywraca wszystkie ładunki mignięcia. Trupia wdowa. Obrażenia podstawowego ataku zwiększono o 2, a rozrzut zmniejszono o 30%. Pociski ze snajperki przebijają wrogów. Winston. Strzelanie w emiter osłony przyznaje Winstonowi ładunek superzdolności. Uderzenie łapami w trakcie pierwotnego szału zadaje 90 obrażeń zamiast 40, a odległość, na jaką wrogowie są odepchnięci, jest zwiększana o 40%.
Burzyciel. Wszystkie zdolności mają czasy odnowienia krótsze o 3 sekundy. Hammond zawsze jest w trybie kulowrotka, czyli zabierane są poczwórne działka. A obrażenia, gdy jesteśmy rozpędzeni, są zwiększone z 50 do 60. Zarya. Bariera cząsteczkowa i bariera projekcyjna dzielą teraz ten sam czas odnowienia i mają dwa ładunki. Zenyatta. Trzymanie spacji pozwala na 3-sekundowe wznoszenie się w powietrze. Co o tym sądzicie? Która zmiana wam się najbardziej spodobała? Tak jak mówiłem, dla mnie jest to takie puszczenie oczka w naszą stronę i Blizzard nie dał tego jako zwykły żarcik, tylko przedstawienie, co nas może czekać w przyszłości. Jestem absolutnie pewien, iż w Overwatch 2 masę z tych zmian ujrzymy w formie talentów w PvE, a kto wie, może to też jest planowany balans do rywalizacji. Toć na ostatnim Blizzconline mówiono, iż Reinhardt będzie mógł na szarży mocniej skręcać. A właśnie to jest na eksperymentach. Wczoraj grałem wieloma postaciami przez kilka godzin i mówię wam, w te eksperymenty gra się naprawdę super. Bardzo miła odmiana i dawno nie miałem tyle zabawy w Overwatch. Potwierdzono, iż te testy potrwają do poniedziałku. A i wiecie, zbliżają się archiwa. Pewnie właśnie w następny wtorek ruszą i jestem pewien, iż Blizzard doda nowe wyzwania do misji kooperacyjnych. To też będzie interesujące, gdyż te modyfikatory również pojawią się w Overwatch 2. Na dzisiaj to wszystko, dziękuję za oglądanie.